Buongiorno, buonasera. Dzisiaj witam Was serdecznie na następnej lekcji z naszego wyzwania. Już osta- na ostatniej lekcji takiej typowej włoskiego nauczyliśmy się mówić, jaki jest nasz zawód, tak? Mam nadzieję, że już sobie tam przeszukaliście przez Wikipedię, przeszliście, znaleźliście Wasz zawód. A dzisiaj zobaczymy sobie, jakie są jeszcze inne też mm, sposoby na to, żeby powiedzieć, czym się właściwie zajmujemy. No i zobaczcie. Teraz mamy tutaj praca po włosku i tak jak się uczyliśmy, jest ten czasownik essere, który oznacza być. I będzie się on odmieniał następująco. Io sono, tu sei, lui, lei, e. Akcentowane, tak jak już mówiłam w poprzednich filmikach. I poprzez essere, zobaczcie teraz, mówimy bezpośrednio po tym czasowniku być, zawód. Czyli mamy io sono insegnante. Io sono insegnante. Bo ja jestem nauczycielem. Jeżeli chcemy uzyskać informację zwrotną, to pytamy się e tu? I tutaj teraz Ty możesz odpowiedzieć mi na to pytanie, mówiąc io sono i podać swój zawód, czyli prawdopodobnie myślę, że ta lista na Wikipedii była tak długa, że bez problemu znaleźliście tam swój zawód, a jeżeli nie, no to też mieliście tam linka do słownika, w którym na pewno mogliście bez problemu znaleźć swoją odpowiedź. Ale to jest dalej czasownik być, a nie każdy zawsze się utożsamia ze swoją pracą. Niekiedy po prostu wykonujemy jakąś pracę, bo co prawda być najczęściej to są takie zawody, kto mówi, że jest jakimś z zawodu, tak, że jest kimś, to są takie zawody, z którymi się bardzo silnie utożsamiamy. Takimi zawodami są lekarze, prawnicy, nauczyciele, wykładowcy. To są osoby, które się całą dobę czują tym, kim są, tak? Czyli ten zawód jest z nimi, oni są tym zawodem, bardzo jest to wszystko utożsamione ze sobą. Natomiast takie osoby czasami, które pracują w biurze jako pracownicy administracyjni lub pracują fizycznie, to oni się nie utożsamiają ze swoją pracą. To jest ich praca, do której oni idą i po ośmiu godzinach wracają z tej pracy i nie mówią, ja jestem pracownikiem biurowym, tylko ja pracuję w biurze, ja wykonuję zawód pracownika administracyjnego, natomiast nie utożsamiam się w żaden sposób z tą pracą.
I takie rozróżnienie jest właśnie w języku włoskim między czasownikiem sono, czyli tym być, a tym czasownikiem, który tutaj teraz widzicie, fare. To jest czasownik nieregularny, fare, który właśnie oznacza wykonywać jakiś zawód. I jeżeli się nie utożsamiacie ze swoją pracą, to używajcie zawsze tego czasownika. Odmiana brzmi następująco. Io faccio, tu fai, lui, lei fa. Ok? Z tym, że tutaj jest taka różnica, już jesteśmy na takim etapie, że um, jednak w tym języku włoskim dochodzą nam rodzajniki. Czyli to jest taka część zdania, której w języku polskim w ogóle nie ma. Bardzo, bardzo ciężko nam, Polakom, jest w ogóle zrozumieć, o co chodzi z tymi rodzajnikami. Przecież do czego to jest potrzebne, w języku polskim tego nie ma. A y, rodzajnik to są te takie krótkie bardzo słówka, które występują przed rzeczownikiem. Na pewno znacie któreś z nich, na przykład la pizza, tak? Yy, więc l'Italia. Więc zawsze te rodzajniki, mimo tego, że nie znamy ich, nie wiemy, o co w nich chodzi, to mimo wszystko je znamy. I wiemy, że coś takiego jest. No i ten czasownik fare właśnie wymusza na nas użycie takiego rodzajnika, a dokładnie rodzajnika określonego. O tych rodzajnikach określonych powiem Wam pod koniec filmiku. Jak możecie się dowiedzieć, skąd to, to są w ogóle te rodzajniki. Więc używamy tego czasownika fare odmienionego w odpowiednim czasie. Jeżeli mówię o sobie, no to oczywiście mówię w pierwszej osobie, czyli io faccio. Następnie dodaję rodzajnik i dopiero później podaję swój zawód. W moim przypadku brzmiałoby to io faccio l'insegnante. Io faccio l'insegnante. E tu? I ty możesz odpowiedzieć dokładnie tak samo jak ja, czyli io faccio. No i tutaj, jeżeli już jesteś na takim etapie, że te rodzajniki znasz i wiesz, o co w nich chodzi, no to możesz sobie dodać właśnie ten rodzajnik plus zawód. Natomiast jeżeli go nie znasz, no to na chwilę obecną pokażę Ci niektóre zawody, takie najpopularniejsze zawody, które już ten rodzajnik będą miały. Więc być może jeżeli mieścisz się w, w tych najprostszych zawodach, będzie to dla Ciebie pomoc.
Tutaj mamy l'avvocato i to jest zarówno do, do rodzaju żeńskiego, jak i do rodzaju męskiego. L'avvocato. L'insegnante. Również to słowo wraz z tym rodzajnikiem będzie dotyczyć zarówno rodzaju żeńskiego, jak i męskiego, czyli nauczyciel, nauczycielka. L'insegnante. L'insegnante. La farmacista. La farmacista to jest e, pani farmaceutka, a il farmacista to jest farmaceuta w rodzaju męskim. La farmacista, il farmacista. Ok. Następnie mamy il cuoco, il cuoco, czyli kucharz, i la cuoca, la cuoca. L'operaio, l'operaio, czyli pracownik fizyczny, który pracuje na przykład w fabryce, w magazynie, w miejscach, gdzie się pracuje po prostu fizycznie. L'operaio i l'operaia. L'operaia. Ok. Następnie mamy il commesso, il commesso, czyli sprzedawca, oraz la commessa. La commessa, czyli ekspedientka. I następnie myślę, że taki najbardziej popularny zawód, tutaj przynajmniej u nas w Polsce, czyli pracownik biurowy. Może to być pracownik administracyjny, może to być urzędnik, a może to być po prostu pracownik w jakiejś korporacji. L'operaio, l'operaio i l'operaia, l'operaia.
No i jak widzisz, tutaj już te rodzajniki się różnią. Są to rodzajniki zarówno żeńskie, jak i męskie. Różnych tutaj będziemy używać. Zasady używania rodzajników są dosyć skomplikowane. Tutaj u nas na regularnych lekcjach w szkole te lekcje dotyczące rodzajników, one trwają długo. My czasami nawet przez pół roku cały czas powtarzamy jeszcze wciąż te zasady tych rodzajników określonych i nieokreślonych. U nas w szkole organizujemy takie warsztaty gramatyczne, które są w cenie. Każdy kursant może na te warsztaty przyjść, zrobić sobie z nami ćwiczenia, ze mną do, a dokładnie. I też może sobie nagranie z tych warsztatów oglądać potem dożywotnio, ile chce. Znaczy dożywotnio, do momentu, kiedy jest naszym kursantem. Następnie potem, jak już się wypisuje, nie ma dostępu do tych webinarów oczywiście i tych wszystkich warsztatów, które mamy. Natomiast no, staramy się robić bardzo dużo takich dodatkowych warsztatów dla naszych kursantów. Ale jeżeli jesteś osobą, która się chce uczyć sama w domu, to też nie ma problemu, bo takie szkolenie teraz z rodzajników w przedsprzedaży możesz sobie zakupić. One są w bardzo, bardzo, bardzo promocyjnej cenie, bo normalnie takie warsztaty kosztują nawet dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za jedno. To są szkolenia, które trwają około dwóch godzin. Jest tam wytłumaczone wszystko, całe rodzajniki od samego początku, kiedy je używać, kiedy możemy je pomijać. Już na takich wyższych poziomach na pewno na początku nie będzie Ci wszystko kompleksowo potrzebne z tego szkolenia, natomiast to szkolenie zawiera wszystkie informacje na temat rodzajników określonych, dlatego potem w późniejszych etapach będziesz mógł sobie do tego szkolenia zawsze wrócić, bo dostajesz dostęp do tego szkolenia dożywotnie. Więc możesz sobie obecnie w tej przedsprzedaży kupić w bardzo fajnej cenie, jest to czterdzieści dziewięć złotych za rodzajnik określony lub nieokreślony lub osiemdziesiąt dziewięć złotych za oba te rodzajniki. Więc w tej ostatniej wersji za osiemdziesiąt dziewięć złotych dostaniesz około czterech godzin nagrania na temat rodzajników. Dodatkowo bardzo dużo materiałów w P D F-ie, na których możesz sobie dodatkowo pracować i oczywiście klucz. Całe szkolenie jest prowadzone po polsku, więc tutaj też nie powinno być problemu, ale oczywiście materiały i wszystkie przykłady są po włosku z oczywistych względów. Także jeżeli jesteś zainteresowany, możesz sobie kliknąć w link pod filmem i takie szkolenie zakupić. Jak widzisz, to jest przedsprzedaż, dlatego dostęp do tego dostaniecie dopiero piętnastego stycznia. piętnastego stycznia każdy dostanie maila ze swoimi nagraniami. A ja Ci bardzo dziękuję i do zobaczenia jutro. Ciao!